Cześć, witam Cię serdecznie w kolejnym Power Poniedziałku, w każdy poniedziałek o 6 rano na mojej stronie kamilarowinska.pl, w formie podcastu, na fanpage'u, jak również na kanale YouTube. Dziś to jest taki szczególnie dla mnie odcinek ważny. Mam nadzieję, że taki właśnie okaże się też dla Ciebie, ponieważ chcę Ci opowiedzieć o moim największym błędzie, jaki popełniłam, budując kiedyś zespół. Jak być może zauważyłaś, zauważyłeś, przez ostatnie dni publikuję głównie materiały na temat budowania zespołu. Jeżeli któreś z nich Cię ominęło, sprawdź koniecznie na kanale YouTube czy też na stronie kamilarowinska.pl, jakie są najnowsze odcinki po to, aby to uzupełnić. Po co Ci opowiadam o tym błędzie? Każdy z nas, kto buduje zespół albo w ogóle podejmuje jakiekolwiek aktywności, popełnia w międzyczasie jakieś błędy, które może albo w jakiś sposób wypielęgnować i wyolbrzymić i po prostu spowodować, że już dalej nie będzie działał, a może również wyciągnąć z nich wnioski i ruszyć dalej i później dzięki temu mieć po prostu większe doświadczenie. Ja wybieram tę drugą opcję, natomiast w momencie, kiedy się ten błąd popełnia, zdecydowanie jest to taki moment, który jest bardzo, ale to bardzo trudny. Po to, żeby Ci opowiedzieć odrobinie o kontekście tej sytuacji. Od 1999 roku prowadzę firmę i w tamtych latach przez 13 lat zajmowałam się budowaniem sieci sprzedaży dla jednej z szwedzkich firm kosmetycznych. Budowałam zespół 3,5 tysiąca osób i moim zadaniem głównym było zrekrutowanie odpowiednich osób do tego, aby wyszkolić ich na początku na menedżera, a później w miarę jak one będą rosły zawodowo, mentalnie i będą miały coraz większe doświadczenia, wyszkolić ich na dyrektorów, usamodzielnić na tyle, aby byli w stanie osobiście prowadzić swoje biznesy. Moje wynagrodzenie było jasno uzależnione od sukcesów moich podopiecznych, czyli jeżeli kogoś dobrze wyszkoliłam, dobrze go nauczyłam, dobrze się rozpędził biznesowo, miał wyniki sprzedażowe, jego zespół również miał wyniki sprzedażowe, to wtedy dostawałam wysoką prowizję i awansowałam. Jeżeli te osoby, w które zainwestowałam czas, pieniądze i całą swoją energię, nie miały tych wyników, czyli moja rekrutacyjna czy też szkoleniowa porażka nastąpiła, to wtedy automatycznie było to widać u mnie pod koniec miesiąca na moim koncie w banku, czy też na fakturach, które dla tej firmy wystawiałam. Czyli byłam taką osobą, która była odpowiedzialna za sukcesy innych. Właściwie nadal to robię, bo teraz jeżeli moi podopieczni, moi klienci nie będą mieli sukcesów, no to automatycznie nie będą później na dłuższą metę moimi klientami. Więc dalej to robię, ale kiedyś robiłam to dla określonej firmy. I Miałam już swoje pierwsze sukcesy w tej dziedzinie, bo od 99 roku do 2006 roku osiągnęłam bardzo wysoką pozycję, miałam już duże doświadczenie. Oczywiście popełniałam w międzyczasie jakieś tam mniejsze, większe błędy, podnosiłam się po nich, szłam dalej, błądziłam, dawałam się wykorzystywać, czasami byłam zbyt twarda jako osoba, która prowadziła te drugie osoby, czasami byłam zbyt miękka, szukałam bardzo długo takiego mojego sposobu na zarządzanie zespołem, na rekrutację, na uczenie ich, skuteczne uczenie. Pewnie dlatego tak bardzo angażuję się teraz w swoją pracę jako trener, ponieważ kiedyś wiedziałam, że tylko i wyłącznie wtedy, kiedy mój trening będzie skuteczny, to będzie to miało sens dla całej naszej organizacji. Więc nie chodziło o przeprowadzenie po prostu jakiegokolwiek treningu, tylko przeprowadzenie takiego treningu, który będzie skuteczny i spowoduje, że ta osoba będzie miała wyniki. I w wieku 25 lat, czyli to był 2005 rok, zostałam mamą po raz pierwszy, skończyłam studia, urodziłam swojego pierwszego syna. To taki szczególny czas, a jednocześnie czas, kiedy byłam po już kolejnym awansie i czas takiego delikatnego zwolnienia zawodowego. No, co myślę, że każdy, kto został rodzicem, nawet bez względu na to, czy mamą, czy tatą, to doskonale wie, z czym to się wiąże. I niestety rok później, kiedy miałam 26 lat, bardzo trudny moment w moim życiu, ponieważ umarła moja mama. W związku z czym dużo się wydarzyło w przeciągu takich dwóch lat. Z jednej strony ja zostałam mamą, z drugiej strony ja straciłam moją mamę. Byłam wtedy w trakcie takiego obmyślania sobie planu, że do 28 roku życia osiągnę kolejny tytuł zawodowy i też to, co robiłam przez ostatnie 7 lat, tak naprawdę dążyło do tego, ponieważ miałam jakiś tam swój plan dziesięcioletni, który chciałabym zrealizować. Natomiast wtedy, kiedy ja sama zostałam mamą, to troszeczkę zwolniłam. Kiedy umarła moja mama, to tym bardziej poczułam się bardzo, bardzo, bardzo mocno dotknięta, tym bardziej, że ona popełniła samobójstwo, więc to była taka dla mnie podwójna dawka po prostu niezrozumienia. I wtedy nastąpiło takie totalne zwolnienie. Zachowywałam się jak typowy człowiek, mogę powiedzieć, w żałobie, czyli typowe takie zwolnienie, uczucie, że mam podcięte skrzydła, że już nic się nie da, wszystko jest bez sensu i podważanie wszystkiego. A trochę czasu zajęło mi powracanie do jakichś takich podstawowych aktywności. Nie mówię, że do takiego normalnego życia, bo do tego stanu sprzed śmierci mojej mamy to ja nigdy nie wróciłam, ale do takich podstawowych funkcji zawodowych, czyli wracanie na spotkania, organizowanie jakichś większych szkoleń i tak dalej, i tak dalej.
Kiedy wracałam już później do pracy po takim dłuższym czasie swojej żałoby, byłam taką osobą, która nie była tak bardzo rozpędzona jak kiedyś, nie byłam już taka pewna jak kiedyś, nie byłam taka energetyczna jak kiedyś, taka stanowcza, tylko taka byłam bardziej wycofana, bardziej byłam ugodowa, godziłam się na wszystko. No, niektórzy by powiedzieli, że to w ogóle nie była Kamila. No ale każdy z nas ma też taką część siebie, w której mogą się te cechy charakteru uaktualnić. Byłam bardzo osłabiona, miałam takie obniżenie standardów, nie oczekiwałam od ludzi tak dużo jak zwykle, nie byłam taka wymagająca. I wtedy moim zadaniem do kolejnego awansu było znalezienie kolejnych dwóch osób, które wyszkolę, przeprowadzę przez określony proces, pomogę im zbudować ich biznesy, no i wtedy zarówno one awansują na stanowiska dyrektorskie, zaczną zarabiać określone pieniądze, jak również ja awansuję na jeszcze wyższe stanowisko. Mój awans miał być związany z tym, że otrzymam bardzo piękne Volvo w prezencie od firmy w programie samochodowym. Był związany z wyjazdem do Acapulco, otrzymaniem kilku tysięcy dolarów w premii jednorazowej, jak również podniesieniem moich zarobków miesięcznych o kilka tysięcy złotych, około 5000 złotych więcej miałam zarabiać niż dotychczas. Czyli, no nie wiem jak dla Ciebie, dla mnie to było naprawdę dużo. No i wtedy byłabym też w czołówce dyrektorów takich polskich w tej firmie. W związku z czym no, przez wszystkie ostatnie lata bardzo sukcesywnie dążyłam do tego, żeby osiągnąć właśnie ten tytuł. Tym razem jednak zachowałam się zupełnie inaczej na etapie rekrutacji. Wcześniej decydowałam się czymś innym, zapraszając nowe osoby do zespołu, a tym razem byłam w takim stanie, w którym po pierwsze dobrałam osoby na poziomie jakichś takich emocji, mniej patrzyłam na ich zaangażowanie, mniej patrzyłam na ich kompetencje, bardziej patrzyłam na to, co ja mogę pomóc im zmienić w ich życiu, w życiu akurat tych dwóch kobiet. I miałam takie przekonanie, że jeżeli zaczniemy współpracować i jeżeli ja pomogę im się rozwinąć, to one będą mogły zmienić swoje życia, a nie znajdowały się moim zdaniem w dobrej sytuacji, w związku z czym byłam przekonana, że bardzo dużo mogą zyskać. One również tak twierdziły, natomiast po jakimś czasie zauważyłam, że moje zaangażowanie w ich sukces jest nawet większe niż ich zaangażowanie w ich własny sukces. Kończyło się to tym, że na przykład rozwijając biznes, zarabiając w międzyczasie pieniądze, nagle jedna z nich miała problemy finansowe i powiedziała, że na przykład chciałabym, żebym jej pożyczyła pieniądze na paliwo do samochodu. No i ja na przykład normalnie nigdy tego wcześniej nie robiłam, a tym razem się zdecydowałam i stało się to po jakimś czasie normą. Czy że jak trzeba było podjąć jakieś inwestycje finansowe, to pomimo tego, że to był ich własny biznes, ja bardzo często tak bardziej uczestniczyłam w tym wszystkim.
I dwa aspekty się na to nałożyły. Z jednej strony moje takie osłabienie i bycie taką bardziej uległą osobą, a z drugiej strony moja taka duża chęć już wejścia na ten szczyt taki ostateczny. To spowodowało, że pracowałyśmy ze sobą prawie rok i bardzo dobrze chyba te osoby już wyczuły, do czego to wszystko zmierza i jak bardzo ja jestem w stanie nieasertywnie przesuwać swoją granicę. I o jak dużo można mnie poprosić i ja powiem, że tak, i że tak, i że tak, i że tak i w ogóle się po prostu nie zatrzymam. I to ostatecznie spowodowało, że miesiąc przed takim już zdobywaniem szczytu, zarówno przez nich, jak i również przez nie, planowałyśmy sobie taką ostateczną akcję promocyjną. Miałyśmy mieć ją przeprowadzoną w jakimś centrum handlowym i normą było, teraz to się nazywa galeria handlowa, przepraszam, i normą było, że każdy partycypował w kosztach takiej imprezy. I wielokrotnie wcześniej ja dostawałam jakieś takie sygnały, że one przekraczają moją granicę, ale machałam na to ręką. I siedziałyśmy kiedyś w restauracji, robiłyśmy taki totalny plan, ja byłam bardzo zaangażowana w ten plan, ustaliłyśmy, ile co ma kosztować, one już zarabiały swoje przez te wszystkie miesiące pieniądze i w pewnym momencie one powiedziały, że mają takie oczekiwanie, że ja pokryję wszystkie koszty tego eventu, ponieważ one nie mają tych pieniędzy, bo tam miały jakieś inne wydatki. No ja wtedy tak mnie olśniło i powiedziałam, no ale jak, dlaczego ja mam? Przecież to jest, umawialiśmy się zupełnie inaczej, że partycypujemy w tych kosztach wszyscy porówno i tak dalej. I one powiedziały, no ale chyba tobie również powinno zależeć na tym, abyśmy my awansowały. Jeżeli my nie awansujemy, to ty również nie awansujesz, więc pytanie, komu bardziej zależy. I to było takie zdanie, magiczne zdanie, które było dla mnie takim totalnym po prostu policzkiem w twarz, ale takim na przebudzenie. I tak siedziałam, słuchałam po prostu tych zdań i dotarło do mnie, że przez ten ostatni rok ja chyba wpadłam w jakiś totalny po prostu amok realizowania planu na siebie, jak również na te osoby, który był moim planem, one były jego częścią, ale chyba nie do końca chciały go realizować, a już na pewno nie na takiej, one chciały mieć korzyści z realizowania tego planu, ale nie chciały go realizować, nie chciały być tak bardzo zaangażowane. I pamiętam, że wtedy miałam takie szybkie przemyślenie, że kurczę, chyba się po prostu dałam sfrajerzyć. Najnormalniej w świecie dałam się sfrajerzyć i to zrobiłam na swoje własne życzenie i nawet nie mam prawa mieć pretensji do kogokolwiek, że korzystał tylko i wyłącznie z tych możliwości, które po prostu przed nim dałam i że właściwie zrekrutowałam nieodpowiednie osoby, z nieodpowiednią postawą, z nieodpowiednią motywacją i mamy inne wartości i inne interesy. Pamiętam wtedy, jak powiedziałam, że tak, to prawda, bardzo zależy mi na tym awansie, bardzo mi na tym zależy, jest on dla mnie bardzo ważny, natomiast ja ten awans zrobię.
Z Wami albo bez Was. Po dzisiejszej rozmowie już widzę, że bez Was. I podziękowałam wtedy tym osobom za współpracę. Po prostu wstałam od stołu, zakończyłam tę współpracę i powiedziałam, że jeżeli chcą, mogą się rozwijać, ale już beze mnie, mogą to robić po swojemu, niech skorzystają z tego, czego się ode mnie nauczyły. Ja natomiast skończyłam. Mówiąc te słowa i stając wtedy w obronie swoich już resztek wartości i swojej godności, wiedziałam, że za chwilę po prostu staję od stołu i nie awansuję. W przyszłym miesiącu nie awansuję. To był awans, na który po prostu czekało masę ludzi. Już była organizowana impreza na moją cześć. Ja już wybierałam kolor po prostu Volvo, jakim będę jeździć. Już się interesowałam, w co się spakować do Acapulco, a tak naprawdę to jedno zdanie miało mnie od tego odciąć. Natomiast wtedy, kiedy odeszłam od tego stołu, poczułam taki ogromny szacunek do siebie. Z jednej strony taką złość na siebie, Kamila, w coś ty się po prostu wpieprzyła, a z drugiej strony taki szacunek do siebie i taką ulgę, że teraz to nie ja będę po prostu osobą, która ciągnie sznurek i że chyba muszę zacząć od nowa. I skracając tą historię, bo nie mamy całego dnia, żebym ją opowiadała, ten sukces mój taki ogromny przyszedł 2 lata później, ponieważ musiałam wszystko zacząć od nowa. Ponownie rozpoczęłam proces rekrutacji, ponownie rozpoczęłam pracę już z innymi osobami i 2 lata później, bo średnio rok zajmowało mi wypromowanie takiej jednej osoby, i 2 lata później osiągnęłam ten właśnie wynik, który chciałam, czyli musiałam się obejść smakiem w tamtym roku, to był 2006, ale w 2008 to był taki właśnie czas, w którym świętowałam po prostu ten mój sukces taki ogromny, wyczekany, pomimo tego, że przesunięty w czasie. I z jednej strony 2 lata wcześniej miałam poczucie porażki, ale ta lekcja, którą dostałam, dała mi naprawdę bardzo dużo. Nauczyłam się wtedy, to była taka sytuacja mała biznesowa, natomiast później przez te wszystkie lata, które prowadziłam biznes, dowiedziałam się, że nie może być nigdy takiej sytuacji, w której mnie bardziej zależy. Może nam zależeć porówno, ale nie może być tak, że mnie bardziej zależy, bo wtedy zawsze będę pozostawiała takie pole do tego, aby ktoś mógł w takim najbardziej newralgicznym momencie zaszantażować mnie i ja nie będę już miała żadnej pozycji do ruchu. Te osoby nie awansowały na tytuł dyrektora ostatecznie, w związku z czym już nie zrobiły później nigdy swoich awansów. Ja swój cel osiągnęłam 2 lata później, ale to dało mi ogromną satysfakcję i poczucie takiego szacunku do samej siebie, no i oczywiście doświadczenie. Doświadczenie, które chcę się z Tobą dzisiaj podzielić. Dzisiaj wieczorem zapraszam Cię na bezpłatną konferencję na temat tego, jak budować skuteczny zespół, zespół marzeń.
Będzie kilkanaście tysięcy osób podczas tego wydarzenia, a ja będę dzieliła się najlepiej jak potrafię wszystkim tym, czym można się podzielić w 90 minut na temat budowania zespołu. To jest jedna z nielicznych sytuacji, w których możesz zobaczyć tę konferencję bezpłatnie, dlatego przejdź teraz do opisu tego materiału. Jeżeli oglądasz go na YouTubie, to w opisie odcinka, jeżeli słuchasz tego na podcaście, no to w opisie oczywiście podcastu, jeżeli oglądasz to na blogu, to pod wideo, a jeżeli oglądasz to na Facebooku, to powyżej tego wideo w opisie znajdujesz link do zapisania się na konferencję. Bez względu na to, czy już prowadzisz duży biznes, czy dopiero się do tego przymierzasz, to jest wiedza, która będzie dla Ciebie pomocna. Także serdecznie Cię zapraszam, jeżeli uważasz, że ktoś z Twoich znajomych albo współpracowników powinien ją obejrzeć z Tobą, skorzystajcie wspólnie z tego i bądźcie ze mną dzisiaj wieczorem podczas tej konferencji. Dziękuję serdecznie, mam nadzieję, że nauczysz się na moich błędach i do zobaczenia wieczorem.